A witam, witam nocnych Marków, a dzisiaj o pierwszej cztery przedstawię wam sklep dwudziestego pierwszego grudnia. Także przechodzimy sobie do sklepu. No i słuchajcie, ukazuje się naszym oczom Mariah Carey. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Piosenkarka z serii Ikon, która śpiewa kolendy. I skin wygląda tak, prezentuje się właśnie tak. O. No, w zestawie mamy też również taką emotkę, mikrofon jako, jako, aha, Festiwal Fortnite, plecak, plecak i to by w sumie było tyle. Taki zestaw jej. Można kupić ją jeszcze złotą, można kupić oczywiście piosenkę jako ścieżkę jamową. No i przechodzimy sobie dalej. Zestaw futrzasta choinka. No to futrzak, tylko taki choinkowy. Śnieżny ptak płatek, on już był. Dalej zmrożona zamieć jagódka, śnieżny śmiałek, świąteczna elfka, elfka, Grimbles przytulka. Dalej idziemy. Mamy sklep sezonu O G, renegatka, szturmowiec, lotnia oraz właśnie, yy, zbierak. Trzeba uzbierać półtorej miliona expa oraz zapłacić tysiąc dwieście fałdolców, żeby zdobyć. Dalej w sklepie Skibidi Toilet, Plungerman, przepychaczka jako kilofy i Skibidi jako plecak. Kolejną rzeczą gwiazdka, y, rzeczą, przepraszam bardzo, skinem gwiazdka, gwiezdny pocisk kilof, rozkwit gwiazdki emotka. Dalej Lionel Messi, Messi ciągle jest i w zestawie, i bez zestawu. Nawet kozacki kilof można kupić. Dalej Alia. Alia wygląda tak, w zestawie, bez zestawu. Buty świąteczne oraz nieświąteczne. Kolejną rzeczą mistrzowski Drake, F N C S-y i tak dalej. Dalej strażniczka zwiadu, zamieć, maniaczka, impreza jako emotka. Kwitnący bukiet, aha, że z kapelusza tutaj czaruje. Taktyk, górska Eevee, zadziorny futrzak, Chimi, Drop D, Gia, spoceniec, emotka. Dalej malowanko, kilof, czerwony rycerz, zestaw cały. Dalej jakieś malowanka, potem skiny do aut, potem felgi do aut, znowu skin do aut, ścieżki jamowe, Snoop Dogg jeszcze ciągle w sklepie, tu festiwal Fortnite, dalej miasteczkowe Halloween to jest do Lego, oblicza Brick Life, plażowa Julka, kiełbasa, Mochi, Maniak i mgła. Tak, to są cztery te skiny. Ekipa Fortnite, karnet bojowy, karnet O G, karnet muzyczny, karnet Lego. I to by było na tyle. Zestawy jeszcze tutaj są. Żegnam was dzisiaj, witam was jutro. Miłych snów albo dobrego dnia.